Siemaneczko koledzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj sobota, byłem na targu, kupiłem takie dwie sztuczki po okazyjnej cenie. Gdzieś dyszkę za dwa. Murzynki takie ma fajne. No i jeszcze z aktualności wam powiem tak na szybko, że teraz codziennie jastrząb atakuje. I zabrał mi niestety dwa. Tu pocztową taką zezwolenia, co kupiłem. Białą. No i jeszcze takiego mojego koka jednego. Niestety zabrał. No i teraz troszeczkę mniej się ich zrobiło. Niestety. O. Nie ma tej białej. Zezwolenia, co kupiłem. Ten został jak zwykle. Będę go sprzedawał. A tak to wszystko jest tak jak było. Teraz już nie będę puszczał, bo wczoraj mnie wygonił do góry. Jeszcze wam pokażę, wstawię później fragment ze wczoraj, jak nagrałem, jak ładnie poszły w górę. Bałem się, że mnie jakiegoś złapie, ale na szczęście wczoraj nie. Tylko no, wcześniej dziadek wypuszczał i wtedy musiał capnąć. Dobra, taki filmik na szybko, bo jeszcze muszę im ogarnąć tutaj. Także no, do zobaczenia w następnym filmiku. Niedługo powinny być jakieś nowości, coś wam pokażę. A jeszcze mogę wam pokazać tak na szybko. Młodziutkie. Już takie są. Czekaj. No się teraz wlazł mi ten... Jezu, nie mogę mu wlazł. O, taki biały tutaj, zabrączkowany. I tam drugi czerwony. Główkę tylko widać. O, są dwa. Ładne takie zamojszczaczki. I tutaj jeszcze dziadek mówi, żeby zostawić jajka. Już nie wiem, bo to już zimno się robi. Ale kupiłem też dzisiaj dwie obrączki, więc może jakoś tam się one uchowają. To co zabrączkuję je od razu. Słuchajcie, gdzie ja mam te obrączki? O, żółte takie. Także dobra, no to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku.
Do domu są.